Kłopoty Dustina Johnsona. Kto by pomyślał, że NFL i Związek Golfowy mają tyle ze sobą wspólnego? Obie organizacje są doskonałe w niezauważaniu problemów. Ostatnie miesiące sprawiły, że o Dustinie nie powinno się wspominać. Johnson jest niesamowitym golfistą. Ma też niestety niesamowity problem z narkotykami. Ten 30-latek nie przeszedł trzech ostatnich testów. Pierwszego za maryśkę w 2009 roku oraz dwóch za cukiereczki do nosa w 2012 i 2014 roku. Johnson jest zaręczony z córką Wayne'a Gretzky, Pauliną. Ale krążą plotki, że zabawia się dość często na boku. Doszło nawet do tego, że ćwiczył specjalne strzały podczas zawodów z żonami innych zawodników. Paulina i Dustin spodziewają się też dziecka. Ciekawe, czy będzie to chłopiec, czy dziewczynka.